Firmy z branży nieruchomości dzisiaj w pewnym stopniu realizują ideę zrównoważonego rozwoju. Jest wiele firm, które tak naprawdę wychodzą tutaj nieco do przodu, jeżeli chodzi o to, co robią ponad zobowiązania prawne, czy całe aspekty raportowania niefinansowego, że w transparentny sposób zaczynają pokazywać, jak działa ich biznes, ale korelując to z celami klimatycznymi i jednocześnie ambicjami gospodarczymi, to wydaje mi się, że to nie jest jeszcze to. Czeka nas na pewno jakby duża transformacja w kierunku niskoemisyjności, zeroemisyjności. W zakresie realizacji celów zrównoważonego rozwoju to wydaje mi się, że trzeba tutaj rozgraniczyć dwie kwestie. I to jest takie może trochę kontrowersyjne, no bo tak naprawdę z jednej strony to jest jak biznes czy nieruchomości wpływają na otoczenie, czyli tak naprawdę to jest to obniżanie emisji, dbanie na środowisko, natomiast z drugiej strony kapitał jakby bardzo mocno patrzy na to, jak środowisko wpływa na nieruchomości, czy to jest ryzykowna inwestycja, czy to nie jest ryzykowna inwestycja, jak długo dany obiekt nie będzie musiał być modernizowany, czy kiedy trzeba będzie jakby wyłożyć na to odpowiednie środki. W związku z tym z jednej strony warto to podkreślać, że to jest to odpowiedzialne działanie, natomiast z drugiej strony to jest zawsze podszyte tym, że tak naprawdę finansowo to też musi mieć uzasadnienie. I z jednej strony takie zabezpieczanie tak kapitałowe przed tym wpływem klimatu, okej, na pewno wymusza budowanie lepszych budynków i funkcjonowanie w lepszy sposób, natomiast to jakby działanie odpowiedzialne, takie niewymuszone niczym, ono jest fajne i realizowane przez liderów rynku, trochę tak w cudzysłowie na ochotnika, ale no tutaj wdrażanie tej idei zrównoważonego rozwoju też mi się wydaje może tak kontrowersyjnie, że my wszyscy się będziemy musieli pogodzić z tym, że i to nawet szerzej niż nieruchomości, że być może kupno nowych ubrań to nie jest coś, co trzeba robić rok rocznie, tylko raz na parę lat, że być może w budynku nie musi być 24 stopnie w lecie, tylko może być 26 i powinniśmy rozluźnić dyscyplinę pracy. I to są takie codzienne na tu i teraz rzeczy, które deklaratywnie już się dzieją, ale w takim bardzo jakby wybranym zakresie. A wydaje mi się, że te zmiany klimatu są na tyle nieuniknione i przyspieszające, że jest to kwestią kilku lat, kiedy te implikacje już naprawdę będą nas tak bardzo realnie dotykały. One zresztą też są poruszone jakby i w debacie, i w raporcie, i jak to wygląda świadomościowo. I na razie jest jeszcze pewien taki rozdźwięk pomiędzy jakby świadomością tego w nieruchomościach, prawda, czy pracuję w certyfikowanym budynku, czy coś jakby konkretnego, miejsce, w którym pracuję, czy jestem, robi w kierunku przeciwdziałania tym zmianom, a tym, co tam rzeczywiście jest. Więc to chciałem też podkreślić ten świadomościowy aspekt.